Serdecznie witam Państwa raz jeszcze na tej drugiej części naszych dzisiejszych uroczystości, która jest dla nas wielkim zaszczytem, dla nas mieszkańców Głowna. Będziemy honorowali osoby, które otrzymały tytuły honorowego obywatela miasta Głowna i zasłużonego mieszkańca Głowna. Zasłużeni to są ci, którzy tu mieszkali. Honorowi to są ci, którzy nie są mieszkańcami Głowna. Natomiast w sesji Rady Miejskiej w Głownie w marcu, trzydziestego pierwszego marca, Rada Miejska podjęła trzy uchwały dotyczące trzech osób. Dzisiaj będziemy honorowali dwie osoby. Panią Elżbietę Dzikowską. Ja powiem od razu, że te wszystkie słowa i te wszystkie zasługi, które spowodowały, że Rada Miejska podejmowała takie uchwały, będą odczytane, więc tutaj teraz tylko przedstawię naszych zasłużonych i honorowych obywateli. Drugą osobą jest nieżyjąca już pani Zofia, Zofia Janina Kittel, długoletnia nauczycielka nasza, z naszego miasta. Trzecią osobą jest Jego Ekscelencja ksiądz biskup Alojzy Orszulik, pierwszy ordynariusz diecezji łowickiej. I w związku z faktem, że no, i dla nas Polaków, ale też i dla duchownych pierwszego maja, dwa dni wcześniej, te uroczystości przede wszystkim w Rzymie, to uroczystość nadania honorowego obywatelstwa księdzu biskupowi odbędzie się dziewiętnastego maja, a więc za dwa tygodnie. To zaczynamy.
Tak. Bardzo bym prosił wszystkich o powstanie, ponieważ w tej chwili przypomnę Państwu uchwałę numer osiem łamane przez pięćdziesiąt pięć łamane przez jedenaście Rady Miejskiej w Głownie z dnia trzydziestego marca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie nadania tytułu honorowy obywatel miasta Głowna. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym z późniejszymi zmianami, a także paragrafu czwartego ustęp pierwszy punkt pierwszy Statutu Miasta Głowna, stanowiącego załącznik do uchwały numer sześćdziesiąt dwa łamane przez czterysta jeden łamane przez zero sześć Rady Miejskiej w Głownie z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące szóstego roku, zmienionego uchwałą numer dziewięć łamane przez pięćdziesiąt osiem przez zero siedem Rady Miejskiej w Głownie z dnia piętnastego czerwca dwa tysiące siódmego roku, uchwałą numer dziewięć przez sto sześćdziesiąt dwa przez zero osiem z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące ósmego roku oraz uchwałą numer trzydzieści siedem łamane przez dwieście osiemdziesiąt pięć łamane przez zero dziewięć Rady Miejskiej w Głownie z dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie zmian statutu miasta Głowna oraz na podstawie uchwały numer dziewiętnaście łamane przez sto siedemdziesiąt jeden łamane przez zero cztery Rady Miejskiej w Głownie z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące czwartego roku w sprawie zasad i trybu nadawania oraz wręczania tytułu honorowy obywatel Miasta Głowna Rada Miejska w Głownie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje się tytuł honorowy obywatel Miasta Głowna pani Elżbiecie Dzikowskiej. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Głowna. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu zgodnie z obowiązującymi przepisami. Podpisał przewodniczący Rady Miejskiej w Głownie Andrzej Florczak. Bardzo proszę przedstawiciela Bardzo proszę przedstawiciela wnioskodawców o przeczytanie uzasadnienia. Państwa proszę o odpoczynek.
W dziewięćdziesiątym szóstym zainicjowała budowę pomnika polskiego inżyniera Ernesta Malinowskiego, budowniczego najwyżej położonej kolei na świecie na przełęczy Ticlio, Ticlio w Peru. Pomnik odsłonięto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, w setną rocznicę jego śmierci. Dzięki jej staraniom w roku dwa tysiące trzecim powstało Muzeum Podróżnie-, Podróżników imienia Tony Halika w Toruniu, do którego przekazała ogromną część przedmiotów przywiezionych z podróży po całym niemal świecie. Związek Elżbiety Dzikowskiej z Głownem datuje się na marzec dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to po raz pierwszy mieszkańcy naszego miasta wzięli udział w spotkaniu z podróżniczką. Zaangażowanie ówczesnych władz miasta, przyjaciela księdza doktora Stanisława Banacha, instytucji prywatnych, firm, stowarzyszeń, w tym Stowarzyszenia na Rzecz Kobiet, które było organizatorem spotkania, zaowocowało trwającą do dziś przyjaźnią Elżbiety Dzikowskiej z Głownem. W maju dwa tysiące dziewiątego roku kilkudziesięcioosobowa grupa mieszkańców naszego miasta wzięła udział w wernisażu wystawy fotograficznej Elżbiety Dzikowskiej i Izabeli Staniszewskiej Norweskie inspiracje od tradycji do współczesności. Wystawa miała miejsce w Muzeum Podróżników imieni to-, imienia Tony Halika w Toruniu. Podczas wernisażu, na którym obecnych było kilka stacji telewizyjnych, pani Elżbieta opowiadała o spotkaniach w Głownie, promowała nasze miasto, y, zachęcała do odwiedzenia, zachęcała jego walory przyrodnicze i położenie geograficzne, a także, y, przyjazny stosunek mieszkańców miasta do odwiedzających je osób. W maju dwa tysiące dziesiątego roku artystka podarowała naszemu miastu swoją wystawę Uśmiech Świata, która miała właśnie miejsce tutaj w Urzędzie Stanu Cywilnego. Y, otwarcie, y, której otwarciu uczestniczyło około stu pięćdziesięciu osób, w tym delegacje dzieci i młodzieży ze wszystkich placówek oświatowych w Głownie. Wystawę można było oglądać przez dwa tygodnie w budynku Urzędu Stanu Cywilnego. Podczas pobytu w Głownie pani Elżbieta Dzikowska spotkała się także z wieloma osobami, między innymi pensjonariuszami Domu Pomocy Społecznej, gdzie z wielkim zainteresowaniem słuchano jej barwnych opowieści o odbytych podróżach. W tym samym roku była gościem specjalnym osiemnastego finału Wielkiej Oświe- Orkiestry Świątecznej Pomocy, przekazując na licytację swój czterotomowy przewodnik Groch i Kapusta, który wtedy osiągnął cenę tysiąca złotych. Kolejną wystawą podarowaną mieszkańcom naszego miasta były norweskie inspiracje od tradycji do współczesności. Warszawa, która zara-, wystawa, która zaraz po Warszawie trafiła do Głowna, a była pokazywana w Muzeum Regionalnym prowadzonym przez Towarzystwo Przyjaciół Miasta Głowna. Nie sposób wymienić wszystkich nagród i wyróżnień i odznaczeń, które otrzymała pani Elżbieta Dzikowska. Wymienię tylko najważniejsze. Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, Złoty Krzyż Zasługi, Order Orła Azteków w Meksyku, Złoty Ekran, Nagroda dla wyróżniającej się osobowości telewizyjnej, Nagroda Wiktora w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, Nagroda Bursztynowego Motyla imienia Arkadego Fiedlera za książki Groch i Kapusta Podróżuj po Polsce, Grand Prix magazynu National Geographic z dwa tysiące siódmego roku, Złoty Medal Zasłużony Kulturze Gloria Artis. To jest w roku dwa tysiące dziesiątym. Uważamy za zaszczyt dla naszego miasta, że światowej sławy podróżniczka Elżbieta Dzikowska obdarowała mieszkańców i nasze miasto swoją przyjaźnią, zainteresowaniem, że właśnie nam darowuje kolejne wystawy, a przede wszystkim, że promuje nasze miasto w wielu miastach Polski, do których jest zapraszana na spotkania i wernisaże swoich wystaw. Podpisali wnioskodawcy Magdalena Szajder, Krzysztof Laszkiewicz i Tomasz Rożniata.
Szanowni Państwo, poproszę o powstanie. Czytam akt nadania. Uchwałą Rady Miejskiej w Głownie numer osiem łamane przez pięćdziesiąt pięć przez jedenaście z dnia trzydziestego marca dwa tysiące jedenastego roku za działalność godną szczególnego uznania nadano pani Elżbiecie Dzikowskiej tytuł Honorowy Obywatel Miasta Głowno. Podpisali przewodniczący Rady Miejskiej i burmistrz Głowna. Głowno trzeciego maja dwa tysiące jedenastego roku. Jest mi bardzo miło i z wielką radością, ale też i z wielką taką, ja bym powiedział, największą grzecznością, jaką mogę wyrazić, pragnę wręczyć ten akt nadania i od tego, od tej chwili to wielki zaszczyt dla naszego miasta, że jest Pani naszym honorowym obywatelem i taki, tak fajnego ambasadora mamy wszędzie, gdzie Pani będzie, gdzie i na świecie, i w Polsce.
Dziękuję, jest pan odtąd moim entuzjastą teraz.
Bardzo jestem dumna.
I pozwolę sobie, bo muszę to jakoś zgrabnie uczynić. Nie wiem, czy się uda.
Proszę mnie nie ukłuć.
Próba generalna.
W każdym, no, jest to odznaka, którą razem z aktem nadania wręczamy.
Bardzo serdecznie dziękuję.
A to pudełko.
Tak, jestem niesłychanie wzruszona. Tak, bo yy, proszę usiąść. <laughs> Bo Głowno jest y, miastem, które znam od stosunkowo niedawna. A mam w nim tylu przyjaciół, bardzo bliskich przyjaciół. Nawet dzięki Madzi fan klub, który jeździ moimi trasami z grochu i kapusty po Polsce i ją poznaje. Obiecuję, że będę lojalną obywatelką tego miasta i będę, i będę je miała głęboko w sercu.
Honorową, honorową.
Dziękuję Madziu, dziękuję panu burmistrzowi, panu przewodniczącemu rady, państw, wszystkim państwu, którzy się zgodzili na to, żebym ja tym obywatelem została i którzy tu przyszli w taki dzień niezbyt ładny, ale przecież nam jest miło.
Andrzejowi.
Wiecie, i ja rzeczywiście wracam z Pałacu Prezydenckiego, tylko jak prezydent y, przemówił, to, to, to ja się wymknęłam. To przemówienie było krótkie. Sprowadzało się do tego, bądźmy optymistami, patrzmy y, y, z optymizmem w przyszłość, starajmy się robić coś dobrego. I ja myślę, że Głowno też, jeżeli będzie patrzyło w opty- z optymizmem w swoje przyszłe dni, to będzie się dalej rozwijało, będą ludzie żyli zgodnie ze sobą, bo zgoda buduje, taka jest prosta prawda. Tak, no czego wam życzę i raz jeszcze najserdeczniej dziękuję. Kwiaty są dla mnie.
Ja, ja, proszę Państwa, chcę powiedzieć tak, że pani, już nasza nowa, honorowa obywatelka, wymknęła się od prezydenta Komorowskiego, ale jest w domu, który jest domem Komorowskich. I z tej, z tejże samej e, gałęzi, a więc niedaleko.
Tak, prawda? O, dziękuję najserdeczniej.
W imieniu całej Rady.
Dziękuję bardzo.
Pan burmistrz wspomniał, że w dzisiejszy dzień mamy zaszczyt również jako Rada Miejska w Głownie wręczyć tytuł pośmiertny dla zasłużonej dla miasta Głowna, dla pani Zofii Janiny Kittel. Mamy, gościmy tutaj dzisiaj rodzinę naszej zasłużonej dla miasta Głowna. Ja przeczytam teraz treść uchwały Rady Miejskiej w Głownie z dnia trzydziestego marca dwa tysiące jedenastego roku. Bardzo proszę wszystkich o powstanie. W sprawie nadania tytułu zasłużony dla miasta Głowna na podstawie artykułu osiemnaście ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym z późniejszymi zmianami, a także paragrafu czwartego ustęp pierwszy punkt drugi Statutu Miasta Głowna stanowiącego załącznik do uchwały numer sześćdziesiąt dwa łamane przez czterysta jeden łamane przez zero sześć Rady Miejskiej w Głownie z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące szóstego roku, zmienionego uchwałą numer dziewięć łamane przez pięćdziesiąt osiem łamane przez zero siedem Rady Miejskiej w Głownie z dnia piętnastego czerwca dwa tysiące siódmego roku, uchwałą numer dziewiętnaście przez sto sześćdziesiąt dwa przez zero osiem z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące ósmego roku oraz uchwałą numer trzydzieści siedem przez dwieście osiemdziesiąt pięć przez zero dziewięć Rady Miejskiej w Głownie z dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie zmian Statutu Miasta Głowna oraz na podstawie uchwały numer dziewiętnaście przez sto siedemdziesiąt przez zero cztery Rady Miejskiej w Głownie z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące czwartego roku w sprawie zasad i trybu nadawania oraz wręczania tytułu Zasłużony dla miasta Głowna, Rada Miejska w Głownie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje się tytuł Zasłużony dla miasta Głowna pani Zofii Janinie Kittel. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Głowna. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu zgodnie z obowiązującymi przepisami. Podpisał przewodniczący Rady Miejskiej w Głownie Andrzej Florczak. Bardzo dziękuję. Proszę o zajęcie miejsc. Zapraszam przedstawiciela wnioskodawcy.
Wniosek o nadanie tytułu Zasłużony dla miasta Głowna. Zofia Janina Kittel z domu Prylińska po ukończeniu seminarium nauczycielskiego w Łęczycy podjęła pracę w tutejszej szkole podstawowej. Lata drugiej wojny światowej spędziła wraz z mężem Władysławem w Głownie. Tu wspólnie prowadzili księgarnię. Od pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przystąpiła do pracy jako nauczyciel języka polskiego i historii w szkole podstawowej numer jeden w Głownie. Jej wielkie zaangażowanie i umiejętność, i umiejętności pedagogiczne sprawiły, że klasy, których była wychowawcą, wyróżniały się w nauce, zachowaniu i pracy społecznej.
Zajmowały pierwsze miejsca w róż-, w różnorodnych konkursach, a dochody z występów kółka dramatycznego prowadzonego przez panią Zofię wzbogacały finanse szkoły. Inne formy pracy z dziećmi to organizowanie spółdzielni uczniowskiej Jutrzenka oraz obchody Tygodnia Oświaty, Książki i Prasy. Należy tu zaznaczyć, że były to lata już tuż po woj-, po zakończeniu dru-, działań drugiej wojny światowej, a szkolnictwo nasze zaczęło się dopiero odradzać i rozwijać. Działalność Zofii Kittel była zawsze przez władze oświatowe wysoko oceniana i nagradzana. We wrześniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku została powołana na stanowisko kierownika Szkoły Podstawowej numer jeden w Głownie. Był to dla niej wielki honor i wielkie wyz-, wyzwanie. Na stanowisku tym dała się poznać jako wspaniały organizator oraz dobry, a zarazem wymagający przełożony. Największe jej osiągnięcia w tym okresie to uaktywnienie szkolnego koła odbudowy stolicy, zorganizowanie świetlicy szkolnej, a następnie półinternatu, gdzie uczniowie wymagający wsparcia mogli pod okiem nauczycieli odrabiać lekcje, bawić się, wypoczywać, a także spożywać posiłki. Inspirowanie wielu działań Komitetu Rodzicielskiego, które w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku oddały do użytku, wprawdzie jeszcze prowizoryczną, ale salę gimnastyczną, ale z pełnym wyposażeniem sportowym. Rozbudowa w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery szkoły i kapitalny remont starej części budynku, sześć sal lekcyjnych, zorganizowanie sali gimnastycznej, gabinetu dentystycznego i biblioteki. Inspirowanie kadry pedagogicznej do permanentnego kształcenia się w zakresie studiów wyższych oraz wzbogacenia wzrostu pra- własnej pracy. Wdrożenie systemu klasopracownianego jako podstawowej formy pracy szkoły oraz poszerzonego, progra- poszerzonego programu matematyki w klasach jeden trzy realizowanego metodą kolorowych klocków. Zainicjowanie systemu wychowawczego szkoły opartego na samorządności i samoobsłudze uczniów. Nawiązanie kontaktów ze szkołami wiodącymi i eksperymentującymi w kraju. Należy zaznaczyć, że wiele tych form aktywności szkoły kierowanej przez panią Zofię Kittel były nowatorskie w skali powiatu i województwa.
Te wszystkie poczynania spowodowały, że w roku, w roku szkolnym tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem Szkoła Podstawowa numer jeden w Głownie na wniosek Wydziału Oświaty w Łowiczu otrzymała tytuł szkoły wiodącej, która promieniowała w środowisku, a, swej, a w swoje doświadczenia i osiągnięcia zaczęła pokazywać, przekazywać innym szkołom. Pani kierownik miała zawsze na uwadze dobro i rozwój uczniów oraz uczących się nauczycieli i wychowawców. Była przy tym skromnym, dobrym, śpieszącym ludziom z pomocą człowiekiem. Na uwagę zasługuje jej, jej praca w Związku Nauczycielstwa Polskiego. Nie sposób też docenić wielkiego wkładu pani Zofii Kittel w życie i rozwój naszego miasta, co znalazło wyraz w jej aktywności w trakcie pełnienia przez wiele kadencji funkcji radnej Rady Miejskiej w Głownie. Należy podkreślić jej udział w budowie obeliska poległych w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć czterdzieści trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć, usytuowanym w parku imieniem Armii Krajowej, czy powołanie Towarzystwa Przyjaciół Głowna w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Pani Zofia Kittel zmarła w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Żegnana przez społeczność miasta, uczniów, ludzi, w których sercach i umysłach pozostaje. Całe jej życie zawodowe i społeczne było związane z historią i rozwojem oświaty w naszym mieście, historią Związku Nauczycielstwa Polskiego, wzbogacaniem życia kulturalnego, tradycji, z rozwojem i rozsławieniem naszego miasta. Efekty pracy Zofii Kittel, wielki podziw, szacunek oraz przywiązanie osób współdziałających z nią potwierdzają słuszność zgłoszenia wniosku o nadanie jej pośmiertnego tytułu Zasłużony dla Miasta Głowna. Przebieg pracy zawodowej. Nauczyciel Szkoły Podstawowej w Łęczycy w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć pracowała w Głowieńskiej Księgarni, czterdzieści pięć pięćdziesiąt nauczyciel Szkoły Podstawowej numer jeden w Głownie. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt kierownik Szkoły Podstawowej numer jeden w Głownie. Długoletni, aktywny działacz Związku Nauczycielstwa Polskiego. Jeden z inicjatorów powstania w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pierwszego w województwie łódzkim przedszkola Związku Nauczycielstwa Polskiego w Głownie, którego pracę kontynuują obecne przedszkole numer jeden.
Listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, przewodnicząca nowo powstałej komórki Z N P na terenie Szkoły Podstawowej numer jeden w Głownie. Jako wychowawca i inicjator wielu akcji społecznych uczniów. Jako radna kilku kadencji Rady Miejskiej w Głownie i przewodnicząca Komisji Oświaty i Kultury i Zdrowia, realizator wielu akcji, między innymi utworzenie ogniska muzycznego przy Szkole Podstawowej numer jeden w Głownie dla dzieci uzdolnionych muzycznie, powołanie Towarzystwa Przyjaciół Miasta Głowna i pełnienie funkcji pierwszego prezesa wyżej wymienionym towarzystwa. Organizacja stałej wystawy historycznej miasta Głowna, stanowiącej początek obecnego muzeum. Udział w budowie obelisku poległych w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Współudział w tworzeniu pracy Związku Nauczycielstwa Polskiego, Koła Nauczycieli Emerytów, to jest ogniska numer pięć emerytów rencistów przy oddziale Z N P w Łowiczu, pełnienie tam funkcji sekretarza w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Szereg działań związanych z rozwojem i rozbudową naszego miasta. Nagrody i odznaczenia. Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, Medal Komisji Narodowej, Złoty Krzyż Zasługi, Zasłużony Działacz Związku Nauczycielstwa Polskiego, Złota Odznaka Z N P, Odznaka Zasłużony dla Województwa Łódzkiego, liczne nagrody, dyplomy, listy gratulacji i wyróżnienia Kuratorium Oświaty Okręgu Łódzkiego, Inspektora Szkolnego w Łowiczu. Osoby składające wniosek. Komisja Historyczna przy oddziale Związku Nauczycielstwa Polskiego, koleżanka Zofia Białecka, Mieczysław Dylik, Maria Jakiel, Anna Łonowicz-Ket, Tadeusz Łukaszewski, Grabarczyk Helena, Marzena Kowalska i Zofia Ogórek. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy. Proszę, proszę do nas. Przeczytam akt nadania uchwałą Rady Miejskiej w Głownie numer osiem, łamane na pięćdziesiąt cztery, łamane na jedenaście z dnia trzydziestego marca dwa tysiące jedenastego roku za działalność godną szczególnego uznania pośmiertnie nadano pani Zofii Janinie Kittel tytuł Zasłużony dla miasta Głowna. Podpisali przewodniczący Rady Miejskiej w Głownie i burmistrz Głowna. Głowno trzeciego maja dwa tysiące jedenastego roku.
Serdecznie podziękować za ten tytuł w imieniu swoim i rodziny.
Teraz odznakę pamiątkową otrzymała zawsze.
Dziękuję serdecznie.
Gratuluję z całego serca. To, to do gazety, na cały świat niech idzie. I serdecznie gratuluję na ręce kronikarza rodu, naprawdę tej wspaniałego tytułu dla... Chciałem takie obrazeczki rozdać pamiątkowe z przedwczorajszej beatyfikacji. Więc księża, którzy rozdawali komunię świętą, otrzymywali taki jeden obrazeczek. Jakoś tak udało mi się pozyskać w Bazylice Świętego Piotra nieco więcej. Jest to taka właściwie, dlatego zaczniemy od głowy, dobrze? Kto by chciał, to bardzo proszę, chociaż nie ma przymusu, słuchajcie. Naprawdę. Media powinniśmy żyć z nimi w zgodzie, dlatego to nie jest przekupstwo, broń Boże.
Kto bliżej tutaj władzy, to
Bardzo proszę.
Ja się zrewanżuję.
dostanie.
O, a co to?
No.
Z Pałacu Prezydenckiego prosto.
Tak.
Ojejku.
Witaj, Majowa Jutrzenko.
O, dziękuję naprawdę.
Ale ja mam z tą sutanną księżą problem. To może tak.
No, księża to jest szczególna właśnie.
Nie mogę się, nie mogę się do księdza dobrać.
Proszę tylko serca nie uszkodzić, bo gratuluję.
Chwileczkę. Nie, nie umiem, no.
No, może nie upadnie jakoś. Proszę uprzejmie.
Ksiądz nie upadnie.
No, bardzo proszę, witam wielkie postaci.
Nie wypada.
Rzeczywiście. Taka będzie pamiątka, wiecie Państwo, z chwil prawdziwie potężnych jak wieki, które przeżywaliśmy przedwczoraj właśnie na placu Świętego Piotra. To jest taki obrazek wydany właśnie na, na, na uroczystość beatyfikacji. Bardzo proszę. Pobłogosławione, tak, naturalnie.
Zapraszamy.
Jestem teraz obywatelką Głowna. Będę starała się być nie tylko honorową, ale przydatną temu miastu, w którym mam tylu przyjaciół. A powiada przysłowie, że nieważne gdzie się jest, tylko z kim się jest. Więc ja jestem tu z wszystkimi głowianinami i mam nadzieję, że będziemy się spotykać od czasu do czasu, że będę mogła Głowianom opowiadać o świecie, a światu o Głownie.